W Nowym Mieście Lubawskim zmiany widać gołym okiem. Tylko w ostatnich 6 latach zrealizowano tu inwestycje za ponad 76 milionów złotych. Przykłady: ponad 5 kilometrów nowych ścieżek rowerowych na terenie miasta, wybudowanie ponad 20 ulic, zmodernizowanie stadionu Mosir czy rewitalizacja Miejskiego Centrum Kultury na potrzeby manufaktury zawodów dawnych.
Piękniejszy jest budynek technicznie i jest dostępność dla osób niepełnosprawnych, co było taką naszą bolączką. I dzięki temu projektowi zwiększyła się oferta kulturalna dla mieszkańców, dla turystów.
Rewitalizacja dawnego kościoła ewangelickiego to z kolei inwestycja w samym centrum miasta. Powstanie tu kino z widownią na 220 miejsc i punkt informacji turystycznej. Niedaleko centrum, bo na terenie Mosir, udało się natomiast stworzyć przyjazne miejsce dla miłośników spływów kajakowych.
Zostało odnowione i wzmocnione betonowe nabrzeże w istniejącej zatoki rzeki Drwęcy. Powstał nowy pomost pływający, który ułatwia wsiadanie i wysiadanie z kajaka.
Miasto otrzymało także dofinansowanie na utworzenie dwóch klubów seniora oraz klubu rodziny. Są tu prowadzone zajęcia kulinarne, gimnastyczne oraz spotkania ze specjalistami, na przykład z dietetykiem. Kolejne projekty pozwoliły na otwarcie pierwszego żłobka miejskiego oraz na doposażenie placówek edukacyjnych w nowe meble, pomoce dydaktyczne i tablice multimedialne.
W ramach projektu organizowane są bezpłatne zajęcia m.in. rozwijające, wyrównujące oraz koła zainteresowań. Organizowane są również zajęcia dla uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Nowością jest organizacja zajęć robotyki, indywidualnego doradztwa zawodowego oraz przedsiębiorczości.
Sztandarowe projekty były współfinansowane z funduszy europejskich z unijnej perspektywy finansowej 2014-2020. To bardzo ważne pieniądze, bez których Nowe Miasto Lubawskie nie byłoby w stanie realizować tak wielu dużych inwestycji.
Nowe Miasto Lubawskie jako samorząd jest zaliczany do bardziej aktywnych samorządów w regionie Warmii i Mazur, jeżeli chodzi o alokację pieniędzy unijnych. Dobre projekty, aktywność pana burmistrza, dobra współpraca również z całym środowiskiem społeczeństwa obywatelskiego, ze środowiskiem gospodarczym.
Myślę, że nasze miasto w ostatnich latach mocno się zmieniło, poprawiły się już warunki życia mieszkańców, a za 3 lata, 4 będzie naprawdę już tutaj perełka, zwłaszcza jeśli chodzi o centrum miasta, bo mamy w tej chwili Dom Kultury po remoncie, mamy obiekty sportowe, będzie również centrum wyglądało zupełnie inaczej jak do tej pory.
Przed władzami miasta kolejne wyzwania. W planach jest między innymi rewitalizacja parku miejskiego, ogrodu róż oraz rynku. Inwestycje zyskały dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej w ramach ponadlokalnego programu rewitalizacji sieci miast Cittaslow.
Z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.